Państwo posłuchają. Pragmatyzm przyświecał przy tworzeniu tego programu, który tworzyłem no 4 lata dobre. I teraz nie chcę brzmieć w sposób absolutnie nonszalancki, nie chcę mówić, że niektórym osobom, które budowały na systemach operacyjnych, zabrakło polotu, prawda? Nie tylko na systemach operacyjnych, ale również na aplikacjach webowych, bo webowe aplikacje to są aplikacje niezależne, systemowe, można by teoretycznie powiedzieć, prawda? Nie chcę powiedzieć, że zabrakło artystycznego polotu, ale tak jak mówię, no ten program tutaj tnie u podstaw, ja to może jeszcze po prostu w sposób lapidarny postaram się ująć. A mianowicie, słuchajcie, tutaj chodzi o to, że powiedziałem w jednym czy tam w dwóch odcinkach poprzednich, że ten program można by postawić przed Windowsem, przed systemem, przed Linuxem, przed systemem operacyjnym. Co to oznacza? To oznacza, że sam ten program jest systemem i po tym, jak obsłużylibyśmy poszczególne zdarzenia tutaj, podstawowe, takie jak tworzenie folderów, dodawanie plików, to ten program zastępuje nam system operacyjny. Jako że ja tego robić nie chcę, nie potrzeba, bo lubię Windows czy Linux, czy inne systemy operacyjne, bo są dobrze zbudowane, to ja po prostu siadam na te systemy od razu. I teraz robię im nakładkę, prawda? I teraz moja wypowiedź, która no tnie nieartystyczne dusze, prawda? No, jest absolutnie na miejscu. Bo żeby po prostu, żeby iść dalej, to trzeba mieć odrobinę, kurwa, miłości w sobie. Trzeba mieć odrobinę szaleństwa w wypowiedzi i nie tylko, prawda? Trzeba mieć odrobinę po prostu, odrobinę, słuchajcie, egoizmu w sobie, żeby skonstruować taką wypowiedź, która no jest niemiła dla osób, które zajmują się artystycznymi zawodami. Bo ona czyni, jakby nie było z tych osób, osoby, które są po części niekompetentne.
I może po części doprowadzić do łez. Może naprawdę doprowadzić do łez. Nie jedną osobę, prawda? I teraz, co tutaj się dzieje, słuchajcie? No dzieje się wiele. No bo jeżeli ktoś naprawdę sprawdzi sobie te moje po prostu egoistyczne, jak na razie niczym nie pokryte wypowiedzi i dojdzie do konsensusu rodzaju żeńsko-męskiego, to mamy po prostu przyczynowo-skutkowe zdarzenie, które będzie na zasadzie domina. To będzie domino. I ja nie chcę tutaj cytować pana Najkiego czy innych niepospolitych posłów, ale tutaj może dojść do przewrotu, słuchajcie, do rewolucji, do odrodzenia peceta, laptopa. Bo to, że wszyscy po prostu siedzą przy tych tabletach, czy tam nawet iPhone'ach, smartfonach, przepraszam, nie tylko fonują, to jest rzecz całkowicie nienormalna. Zajmijmy się pracą u podstaw, kochani, a zobaczycie, że ten świat zmieni się na lepsze. I to tyle. Nie wiem, czy ten filmik dam, ale na pewno po prostu muszę umyć włosy dzisiaj. Ale dobra, no to chyba na tyle. Ile nie wiem, ile to jest czasu, bo jestem dzisiaj szczęśliwy i nie liczę go. Ale no, co tu powiedzieć. Jeszcze może być śmiesznie w tym życiu. Mój głupi wyraz twarzy zniknie za chwilę, ale musicie Państwo poczekać, bo potrzebuję minut, żeby YouTube'owy